Ten mężczyzna prawie umarł, ale nie mógł przestać myśleć o swoim psie. Aby pomóc swojemu psu przetrwać apokalipsę, zbudował robota. Wyposażył robota w wiedzę o opiece nad psami i dał mu surowe polecenie. Jeśli Finch zniknie, głównym zadaniem robota jest ochrona psa. Jednak pozostał jeszcze jeden krok. Musiał dać robotowi oczy. Spojrzał więc w oczy psa robota. Pies robot wydawał się podekscytowany. Myślał, że wychodzą po więcej zapasów. Jednak w następnym momencie mężczyzna wyciągnął oczy psa robota i przymocował je do robota. Na szczęście w centrali był zapasowy aparat, więc pies robot stał się jednooki, by przetrwać niezwykle silne promieniowanie U V. Finch ruszył w kierunku San Francisco, ale krótko po wyjeździe zbliżyło się przerażające tornado. Finch wcisnął gaz do dechy, ale nadal nie docenił prędkości wiatru. W panice wyskoczył z samochodu i złapał kilka kołków z wyciągarki, próbując zakotwiczyć auto na miejscu. Jednak gdy miał wbijać ostatni kołek, był już zbyt słaby. W następnym momencie wbiegł z powrotem do auta. Niedługo potem pojazd zaczął gwałtownie drżeć. Nie trwało to długo. Trzy stalowe liny pękły jedna po drugiej. Tylko ostatni kołek wytrzymał. Trzymał aż do końca. Mimo że przetrwali burzę, jedno z kół samochodu zostało uszkodzone. Na szczęście Jeff znalazł zapasowe koło. Niestety Finch nie miał podnośnika. Gdy rozpoczynała się rozpacz, Jeff sam podniósł samochód, a potem zażartował do Fincha. Czy to dla ciebie za ciężkie? Z pomocą Jeffa Finch szybko zmienił koło. Kontynuowali podróż, ale zdrowie Fincha coraz bardziej się pogarszało, więc zatrzymali się, by odpocząć. Ku zaskoczeniu Fincha, gdy wyszedł, Jeff usiadł za kierownicą i zaczął naśladować styl jazdy Fincha. Jak się spodziewano, wkrótce wydarzyło się coś niespodziewanego. Finch usłyszał dziwny dźwięk i wybiegł na zewnątrz. Zobaczył coś szokującego. Robot leżał, jakby miał własną świadomość. Finch wiedział, że coś jest nie tak, ale próbował zachować spokój. Poprosił Jeffa, żeby przyniósł jego kombinezon ochronny, ale Jeff nie posłuchał i włączył samochód. Finch był bardzo zły. Jego życie było prawie na wykończeniu, a on nie mógł kontrolować swojego dzieła. Powstrzymał gniew i zawołał Jeffa bliżej. Potem bez żadnej ochrony wyciągnął rękę na zewnątrz. Wkrótce z jego dłoni wydobył się biały dym. Użył tej bolesnej metody, by zmusić Jeffa do dorosłości, ponieważ stworzył Jeffa, by opiekował się jego psem po jego odejściu. Słowa Fincha były dla Jeffa bardzo bolesne. Przez całą podróż Jeff ukrywał się z tyłu samochodu. Finch zdał sobie sprawę, że był zbyt surowy. Aby rozluźnić atmosferę, zaproponował Jeffowi, że nauczy go wcześniej jeździć. Jeff uśmiechnął się radośnie. Następnego dnia na szybę okna usiadł motyl. Finch był zachwycony. Aby potwierdzić swoje przypuszczenie, powoli wyciągnął rękę. Co dziwne, tym razem nie poczuł bólu. Światło słoneczne dawało teraz ciepło, którego od dawna nie czuł. Po raz pierwszy od dziesięciu lat mógł to znowu poczuć. Potem starannie się ubrał, usiadł wygodnie w słońcu i delektował się konserwową żywnością, którą przechowywał przez lata. Jednak spokój nie trwał długo. Finch znów zakaszlał krwią. Jego czas niemal się skończył. Jeff próbował pomóc mu wsiąść do samochodu, ale Finch nagle zatrzymał się i mocno przytulił Jeffa, jakby przytulał własne dziecko. W tym momencie Jeff przestał być tylko robotem. Stał się istotą z ludzkimi uczuciami. Wkrótce potem Finch na zawsze opuścił ten świat. Jednak misja Jeffa nie dobiegła końca, więc kontynuował podróż z psem. osiemnaście godzin później Jeff i pies dotarli do mostu Golden Gate, spełniając ostatnie życzenie Fincha. Po krótkim postoju ruszyli dalej, w poszukiwaniu nowej nadziei. Koniec jednej podróży jest początkiem następnej.